Three into the four, Snoop.
Siema wszystkim, z tej strony Stuu, witam w kolejnym odcinku Ping... E, e, Yogboxa. Yogboxa, <laughs> jesteśmy z powrotem. Dzisiaj będziemy cisnąć, mamy dosyć chillowy odcinek, mam parę wa ważnych informacji do was. Przede wszystkim chciałbym podziękować za tyle lajków na ostatnim odcinku. Bardzo, bardzo fajnie mnie zmotywowało do kręcenia kolejnego. E, I generalnie jutro, jeśli zdążę dzisiaj wrzucić ten odcinek, jutro będzie sobota, a jutro rano, albo powiedzmy no w sobota rano, będzie ja w T V P dwa na pytanie na śniadanie od ósmej dwadzieścia. Możecie wbić na czat, będziemy sobie tam pisać, będzie zajebiście. E, I też będę potem o dziewiątej trzydzieści prowadzić tam wywiad e, na żywo, więc zajebiście by było, jakbyście do mnie dołączyli, będzie naprawdę spoko sprawa. E, a my, my mamy jeszcze parę spraw do ogarnięcia tutaj. Ja już przygotowałem parę rzeczy, tutaj rozbudowałem trosze, troszkę nasz domek i generalnie no mam, ja jestem człowiek pech, no człowiek pech po prostu, no ja już, no ziomy, ja, ja po prostu, no ja, ja nie wiem, jak wam to powiedzieć, no obiecałem wam codziennie filmiki i czajcie to, ja po prostu to kurde, no okej, obiecałem, że będą częściej filmiki, nie? I generalnie no wyszło tak. To, tyle miesięcy mam internet, tyle miesięcy mam internet, a dzisiaj skasowali mi, zgasili mi internet, cyfrowy Polsat, muszę pożyczyć od sąsiadki router, żeby wstawić ten filmik, więc dlatego nie wiem, czy, czy wstawię go dzisiaj, czy nie, czy nie wiem, jaką prędkość ona ma i czy się to zdąży wstawić dzisiaj. Ale naprawdę ja już mam serdecznie dość. Codziennie coś nowego, codziennie jakiś błąd. Czemu po prostu ja? No czemu ja? No czemu, czemu, czemu ciągle to na mnie lecą takie, takie, za przeproszeniem, taki syf leci cały czas. Życie mnie hejtuje. dwa tysiące piętnaście po prostu i przez to, że mam dwadzieścia trzy lat teraz i dwa plus trzy jest pięć, a ja nie lubię, lubię pięć, to pewnie po prostu życie mnie troluje i hejtuje. Generalnie, no nie wiem, no, nie wiem, no nie mam innego wytłumaczenia na to, nie wiem, co by mogło być. Dobra, postaram się nie myśleć o złych rzeczach, e, postaram się myśleć o tym, że jest bardzo fajnie, my nagrywamy z powrotem i przynajmniej mogę nagrywać z powrotem z nowym komputerem, może nie wstawiać filmy, postaram się, ale no, zobaczymy, jak to będzie. Zacznijmy od tego, że mało jedzenia generalnie, strasznie, strasznie mało jedzenia mamy, ale mamy, no w sumie mamy kości, więc teoretycznie możemy sobie rozmnożyć trochę chlebku. Ale chciałem zrobić tak, no, zobaczycie, co chciałem zrobić, chciałem zrobić e, to. I właśnie to będzie, zaraz zobaczycie, wiesz, diamenty to kurde, to możemy, możemy smagować. Czekaj, co by się stało, jakbym tak zrobił? A, nic. <laughs> Już nieraz chyba tak próbowałem w ostatnim, ostatnim Yogboxie, ale go, dobra, dobra. E, zacznijmy od tego. W ogóle jak nie widzieliście ostatniego odcinku, gdzie robiliśmy trochę takiego rapu, no zapraszam też do oglądania tego, możecie znaleźć link w opisie. E, zawsze warto oglądać poprzedni odcinek, bo to robimy jako seria, więc zawsze się opłaca zobaczyć, co się działo w ostatnim odcinku. Ale generalnie no, zrobimy, wiesz, stać nas, stać nas na diaksowy, na diaksową kosiarkę, czy tam jak to się nazywa, więc czemu nie?
Three into the Four, Snoop.
Dobra, mamy ją i możemy iść wsadzić. Nie wiem, nie wiem co, jak to się w ogóle... Motyka? Motyka, motyka, dobra, chyba już mówię. Motyka. Nie wiem, co za różnicę robi diaksowa motyka do na przykład drewnianej. No, nie wiem, czy to było przemyślane. Tutaj zbudowałem trochę więcej domku, jak gadałem z cyfrowym Polsatem przez e, telefon, którzy nie, nie czajcie, no, miałem czterdzieści złotych na koncie. Ja do nich mówię, no może mi się rozłączyć telefon, no bo ja nie mam abonamentu. Co zrobili? Mówię, o, nic nie zrobimy i rozłączyło mi się. I nawet z nimi nie skończyłem gadać, ale no ponoć, ponoć za dużo internetu używam. No ja mówię im, no kurde, chyba wyjątkowa sytuacja, no bo wstawiam filmiki codziennie. Oni, a może pan doładować e, pakiet za trzy giga za dwadzieścia złotych, no. Okej, doładuję za trzy giga za dwadzieścia złotych, stawię wam dwa filmy i wtedy muszę czekać do drugiego lutego. Mam nadzieję, że znajdę na to rozwiązanie. E, a jak nie wiedzcie, że no ja naprawdę się staram wam dawać te filmy, tylko po prostu życie mnie tak troluje. Chyba nie chcę, żebym wstawiał filmów. Chyba nie chcę. Po prostu mnie nie, nie lubi. Po prostu życie mnie ostatnio tak mega, mega hejtuje. I, i, i nie wiem z jakiej przyczyny. Ja coś zrobiłem złego, nie wiem, czy coś zrobiłem złego, no ale, ale po prostu tak wychodzi. Uuu, i fajnie, że starej wersji Yogboxa to, to działa tak, że możemy od razu, wiesz, cisnąć z tym chlebkiem. Generalnie, jak w ostatnim odcinku mówiłem, będziemy się teleportować do ciekawego miejsca. Ja i ty, więc będzie trochę przygoda. E, ale pierw musimy się oczywiście przygotować jakimś jedzonkiem, więc no weźmiemy, zgarniemy sobie tam, żebyśmy mieli starszy chleba dla, dla wszystkich, starszy chleba na drogę. E, I to będzie całkiem spoko, myślę. Zarzucimy to, żeby jeszcze sobie... Uuu, jeszcze jedno mamy tutaj. Zarzucimy jeszcze jedno tutaj, żeby sobie no, rosło. Będzie się przydać, przyda się, tak. I będziemy mieć wystarczająco jedzenia na, na naszą przygodę. No bo generalnie, no powiem tak, że jest tam trochę brak z jedzeniem. Wczoraj w Tesco byłem w nocy, robiłem zakupy. E, od, od, wszyscy pytali się, bo na Asku odpisuję wam prawie codziennie teraz, e, bo w sumie mam telefon, to mogę odpisywać i śmialiśmy się, wczoraj robiliśmy trochę, trochę sobie zabawy, jak byliście, robiliśmy sobie zabawę na Asku ze zdjęciami i tak dalej w Tesco. E, I było spoko. I napełniłem swoją lodówkę, ja generalnie bardzo często zamawiam jedzenie, no bo nie mam czasu, żeby robić jakiekolwiek jedzenie. Jest strasznie trudno mieszkać sam w obcym kraju, robić te wszystkie rzeczy i jeszcze, kurde, prowadzić te kanały i inne rzeczy, to jest, jest trudno, jest trudno. E, Ale się staram, staram się dla was i nie chcę, żeby wyszło tak, że muszę wrócić do, do Anglii i przestać nagrywać, no przez te wszystkie problemy. Na razie cisnę, trzymam dobrą siłę, motywację i mam nadzieję, trzymam kciuki, że, że wszystko wyjdzie na równo, na prosto. Z waszą pomocą tylko to będzie możliwe oczywiście, więc mam nadzieję, że, że razem, razem jakoś to ogarniemy. Dobra, jesteśmy tutaj teraz. I druga rzecz na liście, oprócz tej, tej farmy, którą chciałem zrobić, żebyśmy mieli jakiś dochód jedzenia, to było to... Czekaj, ile chlebu będziemy mieć? dziewięć? No dziesięć. No dziesięć chlebków, pięć jabłków. Not so bad, man, not so bad. I think it's gonna be alright. Będzie ok. My weźmiemy jeszcze.
Zanim tu weźmiemy, zrobimy sobie te pochodnie, bo zawsze pochodnie będą przy, przydatne, szczególnie jak będziemy teleportować się gdzieś. I tutaj Crystalline Bellem, a już ściągnęliśmy. Crystalline Bell to jest no, sposób na ściągnienie e, właśnie tych... O nie, nie! Coś się shortował ten ekwipunek, a nie chciałem shortować ekwipunku. To miało być tu. Co to w ogóle tu robi? Czemu to jest... Nie wiem, nie wiem. To, to miało być generalnie tu. Więc sadzę to z powrotem, nie wiem jak to się w ogóle w, tym, w tej, w, z tej skrzynce znalazło. Ale dobra, mniejsze z tym. Możemy zrobić w końcu naszą farmę. I przepraszam, że mój głos jest taki trochę zapchany, ale jak z jakiegoś, z jakiegoś powodu też mam zatkany nos, nie wiem czy choruję, gardło tam troszkę mnie drapie, no ale no to jest akurat, naj, akurat najmniejsza rzecz. No ale mam zatkany nos, więc brzmi jakbym, nie wiem, jak tak zrobię, to chyba <laughs> nie ma różnicy w mojej rozmowie, ale normalnie jest różnica. Jest trochę tak zatkany, ale mam nadzieję, że będzie ok, więc myślę, że damy radę. O, jest! Cztery kryształy. No i zobaczcie, tak właśnie to działa. Dajemy sobie te kryształki na ścianę. One się mnożą, one się mnożą. A my potem podchodzimy, no tak sobie, tak halo, halo, siema i raz, dwa, trzy, cztery i bierzemy. Tylko uważajcie, jak będziecie, będziecie to robić, żebyście nie kliknęli kolejny raz, bo wtedy znikną wszystkie kryształy ze ściany i będziecie mu-, musieli znów zbierać dziewięć, żeby je e, rozmnażać i tak dalej. No i jesteśmy blisko, żebyśmy mogli tworzyć już kolejne. Tutaj wezmę to z tej ściany, no bo nie będzie nam potrzebne, a tu będzie na tej ścianie e, wszystko ładnie przygotowane. No ale dobra, już techniczne rzeczy możemy sobie... O, czekaj, mam pomysł. O, idealnie. Techniczne rzeczy możemy zostawić no, na brzegu na chwileczkę obecną. Wrzucimy jeszcze te rzeczy, które mam w ekwipunku tutaj do jakiejś skrzynki, zanim pójdziemy dalej. I będziemy e, używać teleportera, który właśnie, o którym właśnie mówiłem w ostatnim odcinku. Tutaj mam właśnie rzeczy do, do sortowania, które jeszcze nie przesortowałem. Tu jest nasz magazyn. Taki sobie średni. Na razie będziemy musieli go przebudować może na live'ie, jeśli mi zwrócą internet i pozwolą mi korzystać z internetu normalnie, to może walniemy jakieś live'y. Wow! Tam ścinałem właśnie drzewa i patrzcie, ile tych drzew teraz tam urosło. Zajebiście. To jest nasza farma drzew, no teoretycznie. Może zrobimy jakąś, jakiś mostek tam, żebyśmy mogli tam przejść. Mógłby być spoko, mogło być naprawdę spoko. Dobra, teraz jest nam potrzebna tylko jedna rzecz. Ender Crystal Normal. Trzymamy kciuki, chociaż znając moje szczęście, nie ma nawet co trzymać kciuków. <laughs> Mam nadzieję, że, że dostarczy nas na jakieś ciekawe miejsce, więc możemy spróbować. I to jest wkurzające też, że na tych drewna, ale to jest bóg, tam gdzie jest drewno, to, to liście rosną. Nie wiem czemu, ale rosną i jest, no, jak widać, wkurzające trochę. Właśnie tak, <laughs> wkurzające trochę. Ale dobra, dobra, nic nie poradzimy na to, damy to drzewko tu. W sumie tak ładnie, tak ładnie oświetla. Nie chcę tego zbierać, zostawimy to tamto, jak kiedyś sobie zniknie. Tu po prawej stronie, powinien sobie myśleliście. Dobra, po lewej stronie mamy Towncrafty, nasze inżynierie, fizyki, science i takie sprawy. Tu mamy magazyn, ale co jest po prawej stronie? Tutaj po prawej stronie, moi drodzy, będzie takie coś. Kurde no.
Okej, no nie jest dokładnie po środku, ale może być. Jeszcze e, będziemy mogli to jakoś łatwiej zrobić. Ale generalnie co to jest? To jest portal. To jest portal, ten portal nas teleportuje w randomowe miejsce w świecie e, i tam będziemy zaczynać dzisiejszą przygodę. No, trochę czasu by spędziliśmy, ale jak wiecie, te odcinki są zajebiście na chillu, dłuższe są specjalnie, żebyście mieli co oglądać, bo to jest taki powrót do oldschoolowej serii. E, no i w sumie, szczerze mówiąc, możemy cisnąć, więc trzy, dwa, jeden, go! Wow. Wow. Po... Portal exit? Co tu mamy? Dobra, domek jest tysiąc metrów teoretycznie stąd, ale gdzie jest nasz portal? Zakrzuszany w liściach. Nie, nie może tak być, ziomy. Musimy zrobić sobie tutaj checkpointa, e, że to jest portal pierwszy powrót. Ej, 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 ej. Portal pierwszy powrót. A jak się robiło checkpointa? Chyba na V, B, na M, na B, na C, na X. Dobra. Portal jeden powrót. No, god damn it. <laughs> Por portal jeden powrót. Dobra, mamy portal jeden powrót. Okej. No i zajebiście. No teraz się raczej nie zgubimy, ale e, wrócimy, ja wrócę do domu, szybko się wyśpię, żeby był dzień, bo wtedy będzie łatwiej eksplorować. Dobra, ziomy, jest dzień i tutaj nas przeniosło na jakieś nieznane miejsce. Mamy tutaj... Czy ja tu nie byłam przypadkiem? Nie, ja, mamy tutaj ten. Idziemy w tą stronę, no bo generalnie w tamtym kierunku możemy zwrócić się na chatę i nie chcemy tego na razie robić. Tutaj mamy Battle Tower, nie będziemy też zwiedzać za bardzo Battle Towerów, no bo już... Wow, co to jest? O! <laughs> Jakiś murzynek! Siema! Co, co, nic, nic nie powiesz? Nie, do, dobra, dobra, okej, to jeśli, jeśli nie będę... O, to w ogóle budują jakieś całe miasto! Zajebiście, no patrzcie! Ej, mega, bo kurde mamy teleporter o, idealnie obok miasteczka i możemy w sumie im pomóc się rozbudować, bo na razie budują dirtem, co jest, no tak trochę słabo, powiem szczerze. Siemanko, polski pingwin, co, co, już, o! Wow. O, nie widzieli ludzi, czyli nie widzieli, pisze, że nie widzieli ludzi koloru naszej skóry, więc muszą być czujni. No spoko, dzięki, no taki, taki rasizm, też jestem czarny, co wy macie do mnie, co? Jestem zbyt za czarny dla was? Dobra, idę stąd, idę stąd, bo kurde, obraziłem się. No okej, to już olaliśmy tamtych ziomków, tam w sumie oni są bardzo daleko, bo ja tutaj przechodziłem świat, aż znajdę potencjalne miejsce do... Wow! Wow! Ej! Coś tam jest, czy ten? Dobra, czekaj, mamy jak się wydostać? No mamy jak się wydostać, ewentualnie idziemy zobaczyć, co tu jest. Dobra, nie. Człowiek, człowiek, człowiek pech, nic tu nie ma akurat. Myślałem, że może będzie coś ciekawego, no ale nie jest koniec świata. Wybudujemy się właśnie tym drewnem i wziąłem to drewno specjalnie, żebyśmy mogli sobie zrobić łódkę, bo będziemy pływać tam na ten island, na tą wysepkę tam i zobaczymy, co ciekawego jest. Mamy ważną... <gasps> Różowy delfin!
Różowy delfin, what the f... Czekaj, on, czekaj, on tu przyjdzie, on jest chyba przyjazny. Czekaj, w ogóle na delfinach można jeżdża- jeździć, więc... Patrzcie to, e! No, odrzucił mnie, czekaj, musimy parę razy spróbować i żeby mu pokazać, że jesteśmy tutaj przyjaźni. O! O! Dobra, Eba!
A few moments later.
Jest! <laughs> Jest! Oswoiłem, oswoiłem delfina. Zajęło to z dziesięć minut kol- kolejnego takiego próbowania, żeby na niego wejść, ale oswoiłem go, więc jednak statek nie jest nam potrzebny. Zajebista sprawa, mamy teraz e, kochanego delfinka, którego w sumie właściwie możemy wykorzystać. E, nie w taki, no nie tak, ty zboczeńcu jeden. Nie w taki sposób, ale możemy go wykorzystać, żeby przepłynąć na wysepkę i, i nie wiem, nie wiem, czy można jakoś go, go nazwać, czy coś fajnie by było, chociaż tak tu on nam nurkuje tak dziwnie, ale jest okej. Obyśmy po prostu mogli dopłynąć do, do tej wyspy. Dobra, płyń, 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 płyń. A może przez to, że skaczę. Nie będę skakać, to... To jest okej, tylko coraz głębiej, <laughs> coraz głębiej wchodzi, nie chcemy coraz głębiej. Chcemy prze, przepłynąć sobie do drugiej strony. Czajcie sobie to, nie? Tutaj jesteś piratem, kurde, siedzisz sobie w tej wysepce i nagle ziomek na, <laughs> ziomek na różowym delfinie przyjeżdża i robi totalny rozpierdziuch. Ale okej, zostawimy go tutaj, bo już mnie tutaj trochę denerwuje ten delfin. Nie, nie da się zbyt na nim jeździć niestety. Może, nie, może nie, może, może jest już oswojony? No jest już oswojony, ale generalnie to trochę trudno się na, na nim jeździ, więc będziemy... No zostawimy to chyba. Ej! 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 O nie! Uderzyłem go, a teraz na pewno nas już nie będzie... No! Stary! Co ja ci zrobiłem? No kurde, stary, no! Chciał? Chciał! Rzucał się, to rzucał się. To miał, to miał za swoje. O kurde! O stary, kurde nie! Myślałem, że ten... Myślałem, że zlagowało. Ziomki, kurde, co się dzieje? Co to za... O, dobra, pogim. Musimy tutaj nie zginąć. Nie możemy zginąć. To jest numer jeden rzecz, bo jesteśmy bardzo daleko z naszego domu. Jak zginiemy, to będziemy mieli, no, przerąbane za przeproszeniem. I celujemy się, kieruj, znaczy kierujemy się na razie na górę. Nie wiem, do, kto do mnie tu... Fuck! Czekaj. Czemu jest mi czarno w oczach? Nie wiem, czemu jest mi czarno. Dobra, musimy zrobić tutaj trochę levelu, bo chciałbym ulepszyć nasz, e, nasze serduszka. I jak możemy to zrobić? No możemy to zrobić właśnie w taki sposób, że będziemy zabijać tutaj ludzisk. Zobacz, bardzo szybko się u nich leveluje generalnie, tylko oni mega dużo obrażeń zadają, więc też musimy uważać, żeby nie, no, żeby nas nie uderzali. Jak pojedynczo to spoko sprawa, ale, ale wiecie, że jest ich bardzo więcej. Ej! Co to za skrytka? O fuck! Dobra, chyba byliśmy na główne miejsce? Spoczko. Czekajcie, uważać, no bo trochę ich, trochę ich tutaj szaleje, tutaj ich trochę jest, dobra? Nice, nice. Na tym statku jest ich najwięcej, więc nie będziemy tam na razie, nie będziemy tam na razie szli.
No spoko, tam widać, że się do nas troszeczkę prują, ale jest okej. Zostawimy ich na razie pojedynczo. Może jakbyśmy ten, nie wiem ile levelu, chyba tak z trzydzieści levelów trzeba dobić, ale jak widzicie, bardzo, nie, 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 bardzo szybko dobijemy levele, więc jest, no jest spoko, jest spoko sprawa. Okej, wow, tam czekają na nas na dworze, tak cię obserwują, czy wygram ten pojedynek z tym ziomkiem. Teraz będą się bali, co? Co? O, mordę! Nie! O nie, czekaj, dużo, dobra, zbroja jest okej. Rzucam miecz! Nie chciałem rzucić miecz, dawaj miecz, oddawaj miecz, oddawaj miecz, ty! Ty mulacie jeden, dawaj, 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 dawaj. Nice, nice, nice. Piona, ziomek, piona. Na razie idzie dobrze. Ale... Ale jest tam diamentowy ziomek i był tu, ale już go nie ma. Czy myślisz, co się z nim stało? Co się z nim stało? Jest! Dobra, musimy teraz uważać. Zaraz zjemy trochę... Szkoda, że nie wzięliśmy jabłek regeneracji. Nie spodziewałem, że będziemy się, się bić z takimi hardkorowymi... O luj! Nie! Dobra, jest okej, jest okej, jest okej. Zjemy, zjemy teraz, bo inaczej zginiemy. Nie możemy zginąć, to jest... Hej, tamten też strzela z łuku? O nie! Dobra, nie strzeli nas przez szkło, więc możemy spokojnie... Zamkniemy to, czekaj, zamkniemy to. Raz, dwa, trzy, cztery i uwaga! Dobra, celuje nas, ale będzie okej. Hello? Proszę pana, czemu pan do mnie strzela? Bum! Nie ma takiej opcji, żeby z tą nie strzelał teraz dzisiaj. Dobra, i jest level trzynasty. Nice. Tam na statku jest ich sporo, ale ja bym generalnie poszedł na bossa, no bo boss daje nam najwięcej X P, najwięcej levelu i najwięcej możliwości do zbierania jakichś ciekawych itemów, więc zostawimy na statku na razie naszych ziomków, szczególnie, że no nie mamy jakieś dużo, wiele dużo ekwipunku. Będziemy za niedługo mieli ze sobą skrzynkę, myślę, która nas śledzi i nie wiem, czy to będzie działać tak jak chcę, ale będzie taka skrzynka, która będzie za nami skakać. Pewnie pamię- może ją pamiętaliście z dawnych czas, a jak jeśli nie oglądaliście w ogóle nigdy u mnie Yogboxa, to siemanko, witam was, nowe twarze wasze takie słodkie. E, I będziemy ogarniać e, tą skrzyneczkę, tylko ją trzeba od odkryć e, w naszych, no, science, w tych badaniach. <gasps> Tam craftowych! Co tu robi wilkołak? Czemu on się... Nie, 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 dawaj mi miecz, oddawaj mi, kurde, miecz! No jak ja mam się z tym ziomkiem bić? Nie chcieli mi oddać mieczu. Wszystko mi się kręci w głowie. Nie! Dobra, dobra, dobra. Bo zabijemy go kilofem, no na razie będzie okej, ale... King! Tarczę ma! Daj tam miecz mój! Dobra, kurde, nie mogę rzucać już mieczem, bo potem są tylko problemy z tym. Wilkołak jest ok, bo on się nie zmieści przez drzwi na szczęście. Nie wiem, czemu oni się nie biją z wilkołakiem. To też są N P C-ki, też powinni się bić. Zabijemy tego wilkołaka. Wilkołak, jak zawsze, najsilniejszy, tylko na diaksowy, e, złoty miecz można go zabić, ale spoko. Poradzimy sobie jakoś z nim na pewno. King! King! No gang, śmierć tobie będzie, śmierć twoja. Duchy jeszcze tutaj? A, ja, ja po prostu mam dość tych ludzi. Zabijemy tutaj też ziomeczka. Spoko. Dobra, jest spoko. Mamy tutaj jakieś... Kurde, to jest akurat miejsce, gdzie mało się dzieje.
Halo? Słyszy, słyszycie to? Ktoś tu skacze. Ktoś tu się do nas dobiera. Proszę państwa, co to, co, kto, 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 co to, kto, co to, kto to tutaj, tutaj się do nas dobiera? Mogę zobaczyć, proszę? Kto się do nas tutaj dobiera? Fuck! Szczur! Szczur się do nas dobiera. Myślałem, że może jakiś ciekawy boss, coś, a tu jeden szczur jest tylko. Dobra, tu nic nie ma, bo to jest miejsce, gdzie oni sobie właściwie nie wiem, co robią. Ale tam nic nie ma właściwie, więc możemy zostawić to. Możemy iść wyżej do bossa. Ciśniemy, pójdziemy do tego bossa, dobra. Boss powinien być tutaj na górę schodach. Powinniśmy się już szykować, bo ten boss będzie zaraz otóż za rogiem. Więc no, przygotujemy się. Długo już nagrywamy, więc muszę zbliżyć odcinek do końca. Postaramy się, żeby to było... O! O, o, o. Dobra. Tam jest jakiś ziomek, ale nie, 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 nie powoduje nam kłopotów na razie. Tu będzie boss. Tu będzie boss zaraz, więc powoli, spokojnie. Trzymamy kciuki, trzymajcie kciuki, ziomy, że będzie dobrze. Dobra, tam jest. Tam jest, on się teleportuje, on skacze wszystko, ale mam, mam taki plan, że jak... Okej, plan, <laughs> plan w dupie już. Chciałem go zatrzymać za drzwiami. Czekaj, mam taki trik. Przeskoczymy teraz na drugą stronę? Nie! O dobra, nie jest złe, nie jest złe. Chciałem go właśnie zatrzymać tu przy drzwiach, żebyśmy mogli go tak cisnąć. Okej, teraz trochę się wkopaliśmy, bo nie jest to ciekawe, czekaj. Tak, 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 da, nie dojdzie do nas. Możemy się wygoić spokojnie. Uff, właśnie na takiej zasadzie chciałem, żeby nasz plan działał. Zobacz, możemy go teraz strykać tu? Yeah, motherfucker! Widzicie, taktyki zawsze najważniejsze. Człowiek mądry lepszy niż człowiek silny. Biceps trochę mi się zmniejszył. <laughs> Bicepsu już nie ma. Muszę wrócić. Chcesz kilof? Chcę... <laughs> Muszę wrócić na siłowni, ziomki, bo naprawdę nie jest dobrze z tym. No! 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 Nie! Dobra. Pojaw się, zobacz, już, już wpadł na tajemnicę naszej taktyki. Kurde! Musimy się wygoić, goimy się powoli. Nie wiem czym, może jak pobiję go nim tym, to ta tarcza mu się zepsuje szybciej. Nie, nie wygląda, że to będzie cokolwiek robiło. Uuu, ale mamy dynię! Jest! Możemy zjeść dynię, żeby nam wygoić resztę H P. Dynie dają... Dynie dają po co? Nie melon, a nie dynia, goddammit, zawsze to się mi się myli. Za, nie, nieważne ile lat mówię po polsku, zawsze mi się myli dynia i melon. Dobra, już powoli go wykończamy. I teraz się zaczyna teleportować, więc te drzwi nam nawet już nie pomogą. Możemy tylko, tylko liczyć na to. dziewiętnaście leveli jeszcze będziemy mogli zalevelować miecz zajebiście, ale jest! Pokonany! <laughs> Nice! Zajebiście, ziołem, pokonaliśmy tego bossa! Ale jeszcze nie jest koniec, jeszcze nie jest koniec naszej przygody, jeszcze nie jest koniec naszej rozprawy. Mamy jeszcze... Yy, nagrody? Gdzie są nagrody? <gasps> E, e, e! Gdzie są nagrody? Noż tyż! O! Prawie spadłem. Ziomy, tu powinno być nagrody. To miały być nagrody, no e! Może tu? O, nie! No nie no, bez sensu, no ja po prostu, człowiek pech po prostu. Przynajmniej możemy zlevelować miecz. Levelowaliśmy, zlewelowaliśmy miecz troszeczkę, będzie nam zadawał trochę więcej obrażeń. Ale kurde no, po prostu, gdzie są? Może tutaj na górze. Wiem, gdzie są jedne, jedne nagrody, które pójdziemy po nie. Zanim się odcinek skończy, musimy się ścisnąć mega szybko. Ciśnijmy pośladki i biegniemy na górę, biegniemy na górę, biegniemy na górę. Generalnie tutaj powinna być skrzynka, jak go zabijamy, pojawi się skrzynka, która ma pełno nagród dla nas. Gdzie ta skrzynka? Nie mam pojęcia. Człowiek pech dzisiaj, dwudziesty trzeci. O, czemu się nie dziwię, dwudziesty trzeci. Oczywiście musiało być dwudziesty trzeci, żeby pech, wiesz, pech mnie trafił. Nie wiem, czy wy wierzycie w takie, takie rzeczy, takie, wiesz, takie, jakby to powiedzieć, że jakaś, jakiś numer jest, wiesz, nieszczęśliwy, czy to w sumie no możecie napisać, czy wierzycie w to, czy nie. Ja generalnie, no, jakoś nie wierzę, ale nie chcę ryzykować, więc i tak się kieruję tym, na przykład, wiesz, po, ktoś mi powie, o, nie chodź po ulicy, bo coś tam, albo nie chodź po tym, bo coś złego się stanie. No, nie wierzę w to, ale jakoś i tak y, robię to, bo po prostu, wiesz, warto nie, ja myślę, o kurde, okej, może nie działa, ale i tak warto, i tak warto nie ryzykować. Mogę postawić ten dirt tutaj? Bo tutaj, bo ja, ja, już, ja już dzisiaj mam tego serdecznie dość, człowiekiem, proszę państwa. U! Mining scroll, patrzcie, zajebiście. Tutaj możemy kopać i wyskakuje nam coś. I niestety to zabiera głód, ale no nie wiem, co to dało. Generalnie <laughs> zawiodłem się dzisiaj. O, jeszcze raz dobija głód, zajebiście. Generalnie zawiodłem się, bo nie dostaliśmy nagród, ale odcinek jak zawsze był zajebiście, bo ogarnęliśmy sporo spraw i dobiliśmy kolejny level miecza. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jutro wbijajcie T V P, rano T V P dwa, w sobotę będziemy się widzieli, ziomeczki, i trzymajcie się, lajkujcie odcinek, subskrybujcie kanał na więcej. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, ziomy, na razie, cześć.